Witam Państwa. Teraz znajdujemy się w słynnej burgerowni Gordona Ramsaya w Las Vegas. Wszystko, jak widzą Państwo, wrze jak w ulu. Proszę popatrzeć, jaka piękne nam tutaj zaserwowali w bardzo miłym towarzystwie. Mamy kolację. Proszę bardzo. Wszystko ładnie, pięknie. Proszę popatrzeć. Hello. Smacznego Państwu życzę.
Yeah.
Życzę Państwu smacznego
Smacznego, Andrzejku.
i miłego wieczoru dla wszystkich. Dziękuję bardzo za uwagę. Dobrej nocy.